Dzień dobry. Chciałam zaprezentować agawę, sukulent, który tutaj rośnie w tej pięknej doniczce dopiero rok, a wcześniej był 2 lata w innej doniczce. Wyhodowałam go z bardzo maleńkiej odnóżki. Agawa puszcza odnóżki dołem, tak? Czyli tu od korzeni ukorzeniają się takie małe odnóżki, one będą bokiem wyrastać. O, właśnie tam widoczne jest już wyrastanie. Ona tutaj nie ma za dużo miejsca, więc wyrasta taki mała odnóżka. Już mogę ją nawet oderwać i gdzieś wsadzić do oddzielnej doniczki. Podłoże agawy, no to musi być oczywiście ziemia do sukulentów, do kaktusów. Natomiast ja robię też na dole doniczki tutaj drenaż. Ten drenaż można robić z takich ceramicznych, dostępnych, można kupić po prostu taki drenaż. Natomiast ja też używam łupin z orzecha. Wszystkie orzechy, które mam w domu przez cały rok, łupię te orzechy włoskie, laskowe oraz pistacje. Potem te łupiny myję, oczywiście, żeby tam nie było ani soli, ani nic innego, można nawet je zagotować. I potem wykorzystuję te łupiny do drenażu do różnych kwiatków. Dlaczego łupiny? Szczególnie od orzecha włoskiego mają działanie przeciwpasożytnicze. Więc przy korzeniach, gdzie właśnie agawa często ma przy korzeniach pasożyty, ma jakieś tam robaki, to tutaj one jest no 90%, że ich nie będzie, ponieważ to działanie orzecha, tu w tym przypadku łupiny, ma bardzo silne, takie gorzkawe substancje, które zabijają wszystkie robaki. Dlatego ja na spód daję właśnie warstwę łupin. Potem może być piach, może być troszkę żwirku albo jeszcze czegoś tam innego do drenażu. I potem oczywiście warstwa ziemi do sukulentów. Następnie na górze, jak widzicie tutaj kamyczki. To dla ozdoby i też dla utrzymania wilgoci. Agawa nie lubi za dużo wody. Ja zawsze sprawdzam tutaj, jak jest twardy liść. Jak jest miękki, to znaczy, że nie chce więcej wody. Nie dopuszczam w ogóle do tego, żeby był miękki.
Proszę zobaczyć, jak ładnie rośnie, jaki właśnie jest twardy też tutaj liść i raz w roku trzeba by przesadzać, bo ona dosyć szybko rośnie, agawa jest piękna. Latem na balkon czy na dwór można ją dać i wtedy ona potrzebuje troszeczkę więcej wody, a zimą, jesienią absolutnie tej wody nie potrzebuje dużo, tak? Także tam raz na jakiś czas podlewamy, raz w tygodniu, nawet na 2 tygodnie można. Z ciekawostek agawa kwitnie tylko raz w życiu, po kilkudziesięciu latach. No ta roślinka ma dopiero 3 lata, więc, ale i tak bardzo ładnie, szybko rośnie. Po kilkudziesięciu latach zakwita i niestety po przekwitnięciu umiera. Czyli jest to jej jakby koniec żywota, zakwitnięcie i już ona po prostu umiera. Ale u korzeni właśnie bardzo dużo jest tych odnóżek, bo ona bardzo dużo wypuszcza, więc zaraz następne rosną, czyli ona przekwita, a następnie po prostu następne wyrastają. Także. Natomiast ta agawa może kilkadziesiąt lat rosnąć i co roku trzeba będzie ją przesadzać w większe donice. Aczkolwiek sukulenty o wszystkie nie lubią dużych donic, więc ona nie musi być głęboka. One mają krótkie korzenie, więc to, chociaż nie, agawa ma długi korzeń, ale tu wystarczający jest akurat. To jest bardzo fajna donica betonowa, zrobiona na fragment takiego jakby drzewa. Ktoś ręcznie robił, to kupiłam sobie taką z internetu. Tutaj to tak wygląda. Co jeszcze? Agawa jest oczywiście bardzo lecznicza, bardzo zdrowa. Ma mnóstwo witamin B z grupy B, B1, B2, B6, B9. Mam witaminę K, PP, C, E również. Jest wykorzystywana dla cukrzyków, ma bardzo dużo inuliny, więc jest absolutnie można ją spożywać. No, ale to musiałaby być bardzo duża, żebym ja mogła sobie jeden liść odciąć tutaj te kolce i pozyskać sok z tego liścia. No, ta agawa pochodzi od bardzo wielkiej agawy, która nad morzem rosła po prostu w donicy, na dworzu stała, ale olbrzymia była. Piękna, olbrzymia agawa. I ja sobie wzięłam właśnie jedną taką małą odnóżkę, z której wyrosło mi w tej chwili po 3 latach taki piękny kwiat.
Także tyle, co mogę powiedzieć chyba na ten temat. Ewentualnie proszę jakieś pytanie w komentarzu. Coś mi nic do głowy więcej nie przychodzi. W każdym razie zachęcam do uprawy, bo jest to bardzo atrakcyjne. Kwiaty też bardzo oczyszcza powietrze. Zresztą jak każdy sukulent, więc warto go mieć nawet w sypialni, ale gdzieś indziej w domu również. Można też agawę trzymać w ogrodzie, tyle że ona zimę to nie przetrwa naszej zimy. Także to lepiej jednak w dużej donicy wtedy i wystawiać ją. Dziękuję bardzo.